Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Daily. Dzisiaj porozmawiamy na temat bitewnych kredytów, które są w Albionie, jak je wbijać, jakie są sposoby na to, żeby je wbijać, skąd je brać i na co ja wydaję, ponieważ w tym filmie będę się skupiać jak na najwydajniejszym wydawaniu tych bitewnych kredytów, bo ja na tym się w ogóle nie skupiam. Po prostu mam rzeczy, na które te bitewne kredyty wydaję i przeznaczam. Nie patrzę na to, żeby to było jak najwydajniejsze, więc po prostu dzisiaj obgadamy, jak je po prostu zdobywać i jak ja je wydaję, więc zapraszam do oglądania. Więc już jesteśmy w Albionie i tutaj mamy właśnie, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, o czym ja gadam, bitewne kredyty, mam ich milion osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt osiem i na co je można przeznaczyć, od razu mówię. Jeżeli mamy na przykład podstawki jakieś w jakichś przedmiotach i mówię od razu, że bitewne kredyty tylko i wyłącznie można zużywać tutaj w podstawkach i speckach rzeczy, broni. I wszystko, co się wywodzi od młody wojownik, możemy w-, przeznaczać na to właśnie tutaj bitewne kredyty. I przykładowo możemy wydać na podstawkę w broni bądź secie, żeby po prostu te podstawki dobić. I tutaj właśnie w miarę mało tego, tych bitewnych kredytów się zużywa. Najmniej się zużywa właśnie na drugą rękę, e, tych bitewnych kredytów. Właśnie bardzo tanie to jest, żeby właśnie specki bardzo tanio można sobie dobić na setkę. I tu przejdźmy do tego, jak te bitewne kredyty się zdobywa. Się zdobywa je wtedy najszybciej, y, jak już będziemy mieli setkę na podstawce. Tak ogólnie biorąc pod uwagę tylko i wyłącznie drzewko i specyfikację, specki, e, na rzeczach, no to zdobywamy je po prostu fejmiąc broniami, na których mamy podstawkę na sto. To wszystko się przyspiesza wtedy, kiedy mamy po prostu speckę na danej rzeczy, którą latamy, też na setkę. Wtedy jeszcze więcej tego zdobywamy. Oczywiście wtedy najwięcej zdobywamy, jeżeli mamy set cały na setce, jeżeli chodzi o specki, no i podstawki wtedy też naturalnie mamy na setkę. I wtedy je zdobywamy po prostu fejmiąc. Mm, Na przykład zabijamy moba i dostajemy tam dwieście tysięcy fejmu. No to tam, y, nie pamiętam dokładnie, jakie to są przeliczniki, ale po prostu zamiast fejmu, które dodaje nam się do statystyk konta, e, dostajemy w zamian za to po prostu bitewne kredyty, które możemy zobaczyć też na czacie, jeżeli mamy dobrze ustawiony, to tam nam się wyświetla, ile dostaniemy, no i też nad głową po prostu postaci się wyświetla, ile bitewnych kredytów dostaliśmy. Innymi sposobami jest automatycznie ponowna specjalizacja. Jak sobie klikniemy tutaj w i, to mamy wyjaśnione. Automatyczna ponowna specjalizacja. Zbierz specjalizację bojową. Gdy już osiągniesz poziom setny danej gałęzi bojowej, każda otrzymywana dla tej gałęzi sława zostanie automatycznie przekonwertowana na bitewne kredyty. Bitewne kredyty sławy, e, mogą być wydane na postęp w innych gałęziach, w których nie masz takiego poziomu specjalizacji. To, co to przed chwilą powiedziałem.
I nie marnuj, bez aktywnej, automatycznej, ponownej specjalizacji będziesz konwertował tylko dwadzieścia procent zdobytej sławy. No to tu już mamy te procenty, które mówiłem, że nie wiem, jak to wygląda. Gdy automatyczna ponowna specjalizacja jest aktywna, możesz zdobyć cztery razy więcej bitewnych kredytów sławy, wydając srebro. I po prostu jeżeli zdobywamy to, mając setki i zdobywamy bitewne kredyty mając to włączone, to nam zabiera po prostu srebro z konta postaci, które mamy przy sobie, a daje nam więcej bitewnych kredytów. I jeszcze innym sposobem na to, jak zdobywać bitewne kredyty, są po prostu sakwy zrozumienia. Na przykład weźmy sobie sakwa zrozumienia cztery zero i tutaj jest jakość normalna i mamy tutaj dwa tryby. Nie otrzymasz dodatkowej sławy bojowej i tym samym nie będziesz tracił srebra, zwiększa twój udźwig i też mamy tutaj zwiększa twoją zyskiwaną sławę bojową o czterdzieści procent. Każdy dodatkowy punkt sławy zużywa jeden przecinek dwadzieścia pięć srebra. I tutaj teraz jest pytanie, czy coś jeszcze zmieniają, e, tutaj poziomy, czy osiem cztery mm, doskonały, coś tam zmieni względem cztery zero, oprócz udźwigu zmieni, bo tutaj otrzymujemy o sto osiem procent więcej sławy. Każdy dodatkowy punkt, e, sławy zużywa jeden przecinek jeden jedenaście srebra. Więc im lepszą sakwę zrozumienia mamy, tym więcej zyskujemy za, więcej zyskujemy, e, tych bitewnych kredytów i w przeliczeniu jeden bitewny kredyt nas mniej srebra kosztuje, ale po prostu zdobywamy tego o wiele więcej i o wiele szybciej, więc jeżeli szybko chcemy bitewnych kredytów nabić, no to po prostu im lepsza sakwa, tym lepiej i jeszcze ponowną specjalizację możemy włączyć i mieć set w, na setkach samych, to wtedy to leci, ale też szybko, szybko zabiera, e, srebro. I przejdźmy do tego, jak ja wydaję w ogóle bitewne kredyty, jakie wbijam. Ja nie latam z sakwą zrozumienia, ani nie mam automatycznej ponownej specjalizacji, ponieważ srebro mi jest bardziej potrzebne niż fame aktualnie. E, między innymi wydaję po prostu na rzeczy w gildii, więc na fame nie wydaję tego, a wbijam po prostu to dzięki temu, że latam z rzeczami, które, na których mam podstawkę setkę. No i się zdarza, że, y, dużo też latam berdyszem, na którym mam setkę, y, sto szóstą speckę. I właśnie tutaj teraz przejdźmy, że sami możemy, nie wydając bitewnych kredytów, dobić do setki maksymalnie. Po setce już musimy wydawać te bitewne kredyty na to, żeby po prostu dobijać. Tak jak widzicie, ja tu mam sto pierwszą akurat, ale tutaj na butach Straży Grobowej mam dziewięćdziesiątą dziewiątą, to wam zaprezentuję tutaj, dobiję sobie na setkę. Możemy teraz na sto jeden. Bitewne kredyty kosztuje i już zaczyna kosztować silver.
Przedtem nie kosztowało to silveru, do setki nie kosztuje to silver, bo też normalnie możemy to wbić po prostu grając tym i fejmiąc to. A właśnie jak chcemy, to tu kosztuje to silver i bitewne kredyty i maksymalnie możemy do sto dwudziestu, które w miarę kosztuje tu silvera i coraz, coraz, coraz więcej to kosztuje bitewnych kredytów. Tak jak widzicie, jakbym chciał te buty na sto dwadzieścia, to dwanaście i pół miliona bitewnych kredytów i trzy dwieście z całkowitego srebra, jeżeli chodzi o silver. I tak jak widzicie, tutaj jest jeszcze globalna zniżka, która jest na serwerze i po prostu o wiele mniej nas to wyniesie. Właśnie byśmy zapłacili cztery miliony, a zapłacimy tylko trzy miliony srebra, więc można też to z niej skorzystać, dopóki jest, minus dwadzieścia cztery procent. A jakbym chciał właśnie ze sto sześć berdysz dobić, to na bronie ogólnie jeszcze więcej się zużywa tego, jedenaście sześćset srebra, czterdzieści sześć milionów sławy bitewnej. I jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że można po prostu też zdobyć sławę bitewną tak, że zdejmujemy i tracimy jakby fejma na broniach, tracimy specki bądź podstawki i kosztuje nas to silver i możemy bitewnych kredytów. Na tym tracimy, bo mniej dostajemy niż jak potrzebujemy potem na wydanie. Więc na tym tracimy silver i tracimy bitewne kredyty, ale jak ktoś chce, to może się tym bawić. I na co ja wydaję? Ja wydaję, tak jak widzicie, tutaj sto sześć na berdyszu i na razie to zostawiłem, bo chcę dobić sto dwadzieścia, ale na razie to pozostawiam, bo tak jak widzieliście, no trochę to mnie silvera jeszcze będzie kosztować. jedenaście, no praktycznie dwanaście milionów mnie to silvera będzie kosztować, więc na razie to zostawiam i dobijam sobie po prostu, na przykład dobijałem sobie niektóre podstawki na rzeczach, bądź dobijałem sobie na pięćdziesiąte poziomy rzeczy. Teraz aktualnie troszeczkę zbieram to, bo nie chcę wydawać na nic praktycznie. Po prostu troszeczkę zostawić, bo nie widzę sensu, żebym wydawał, bo jeżeli chodzi o topory, bo troszeczkę w topory ładowałem, w Beer Puffsy pewnie będę ładował bitewne kredyty, bo nareszcie na kontenty P V E chodzę, jeżeli chodzi o to aż ścieżki awalońskie i tam naprawdę sporo tego fejmu leci i dość sporo tych specek wbijam, więc raczej topory na setkę wszystkie sobie dobiję na spokojnie, oprócz Beer Puffsów, więc dlatego na nie wydam pewnie bitewne kredyty, ale chcę wykorzystać tą zniżkę dopóki jest i sto dwadzieścia dobić na berdyszu, więc pewnie te Beer Puffsy troszeczkę tam ruszę jakimiś mopkami solowymi ubijane, ale finalnie setkę będę miał po tym, jak dobiję sto dwadzieścia na berdyszu, co też troszeczkę poczeka, bo aktualnie silver jest mi po prostu, tak jak mówiłem, potrzebny. Więc mam nadzieję, że uwzględniłem wszystko i wyjaśniłem, skąd można to pozyskiwać i dokładnie wam wytłumaczyłem, na co ja przynajmniej wydaję. Tak jak mówiłem, to nie jest najoptymalniejsze, najbardziej e, wydajne zużywanie tych bitewnych kredytów, e, ale po prostu ja tak je zużywam. Więc dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, no i do usłyszenia jutro. Cześć!